Przed chwilą skończyłem streamować Call of Duty Modern Warfare 2, a konkretnie kampanię fabularną Modern Warfare 2, bo okazało się, że hej, jak masz preorder, to możesz zagrać w kampanię tydzień przed premierą gry. Muszę przyznać, że to jeden z najbardziej ciekawych i interesujących pomysłów na sprzedanie ludziom preorderów. Ale w każdym razie ja tę grę dostałem w prezencie. Normalnie bym tego Modern Warfare prawdopodobnie nie kupował, mimo że multiplayer, jeżeli pamiętacie moje wrażenia z bety, multiplayer mi się podoba w tej grze i chętnie spędzę w nim trochę czasu, jak już wyjdzie pełna wersja, więc fajnie. Natomiast cena jest bardzo zaporowa, 350 zł. Ale oczywiście niektórzy gracze kampanię lubią, więc pomyślałem sobie, że hej, może postreamuję, może ta kampania akurat w Call of Duty zaoferuje mi coś, dzięki czemu w końcu jakiś single w kodzie mnie wciągnie. Ale nie. Po 2 godzinach, konkretnie 2,5 godziny grałem w tę grę, więc nie wiem, ile mi zostało do końca. Potem sobie spojrzę na YouTube'a, ile to czasu potem jeszcze mógłbym grać w teorii. Ale nie chce mi się, nie będę się zmuszać. Dwa razy podczas tej kampanii prawie zasnąłem dosłownie. Wiecie, są tu takie typowe momenty dla Call of Duty, gdzie po prostu albo w jednej misji się czołgamy i to dosłownie tak długo się czołgamy jako snajperzy, że aż twórcy wiedzą, że już jest nudno, bo dają nam nawet jakieś głupie opcje dialogowe, żebyśmy z kimś tam gadali. W innej misji z kolei było strasznie, strasznie przedłużone strzelanie do celów naziemnych, jako wiecie, strzelec ze statku, co ja gadam, z samolotu takiego, który lata bardzo wysoko. Wiecie, standardowo dla Modern Warfare taka misja, gdzie tam przełączamy sobie tryb noktowizyjny, termowizyjny i strzelamy do przeciwników różnymi działkami. Ta misja też się strasznie, strasznie dłużyła i ogólnie, kiedy już się strzela, to czasem bywa ok, ale też nie zawsze. Model strzelania jest na pewno bardzo fajny. Bardzo mi się podoba grafika w tej grze, bardzo mi się podoba udźwiękowienie broni wszystkich, ale nawet same walki nie są w ogóle jak dla mnie ekscytujące w tym Call of Duty. To jest coś na zasadzie, no dobra, są wrogowie w budynku, więc zaczynamy do nich strzelać, będąc na dachu powiedzmy, przez taki świetlik w dachu i ci wrogowie kolejno podbiegają pod ten świetlik, żebym mógł ich zastrzelić. I chyba żeby Call of Duty naprawdę mi się spodobało, to oni powinni masakrycznie ulepszyć sztuczną inteligencję, tak, żeby ci wrogowie wybiegali z tego budynku, zachodzili nas z flanki w ogóle. A tu nawet poziom trudności za dużo w tej mierze nie zmienia. I walka jest mało ekscytująca, a jeżeli mamy jakieś urozmaicenia w walce, to są po prostu wrogowie, którzy mają zbroje, pancerze i musimy dłużej do nich strzelać i wtedy to ma być niby to różnorodność wrogów. Więc no, myślę, że 2,5 godziny to taki fair czas, prawda, żeby się przekonać, że jednak to nie jest dla mnie. Czy ja mogę powiedzieć, że to jest złe? Chyba tak, bo dla mnie obiektywnie to jest złe i nudne. I wydaje mi się, że setting też tu robi robotę, w sensie, że to nie jest ciekawe, bo Mało tu pola do popisu. Dla kontekstu powiem, że podobała mi się kampania ostatnio w Call of Duty w Infinite Warfare. Tak jest, w tej grze, która była bardzo hejtowana przed premierą, jakiś tam rekord dislike'ów na YouTubie był w tej grze. Szczerze mówiąc, z perspektywy czasu nie pamiętam, o co ludziom chodziło. Dlaczego hejtowano Infinite Warfare? Chyba sam fakt, że to jest science fiction. Tak graczy wkurzył, że właśnie hejtowali tę produkcję. I multiplayer w Infinite Warfare mi się średnio podobał, bo moim zdaniem mapy i spawny były tam naprawdę spieprzone mocno. Natomiast single player był tam obok pierwszego Modern Warfare, single player w Infinite Warfare jest dla mnie najlepszym singlem w Call of Duty, naprawdę. Ta kampania mi się bardzo, bardzo podobała, jeżeli chodzi o setting. Historia może nie do końca, ale była ok. Ale tam była też fajna struktura misji, był wybór trochę taki, nie, było takie trochę smaczek nieliniowości był w tym Call of Duty, bo był wybór misji, czasem można było wybierać miejsca, gdzie tam wchodzimy do statku jakiegoś, breachujemy wejście, prawda, były fajne gadżety ciekawe, to właśnie dzięki settingowi. I tak naprawdę nie wiem, czy to jest w ogóle nie moja ulubiona kampania w całym Call of Duty, bo mówię o pierwszym Modern Warfare, ale kampania w pierwszym Modern Warfare podobała mi się dlatego, że dziś ją wspominam, że mi się podobała, no bo to była taka jedna z pierwszych, wiecie, takich kampanii, takich filmowych i w ogóle dla wielu graczy, nie tylko dla mnie. I dlatego ją tak dobrze wspominam, ale jak już grałem w remaster Call of Duty Modern Warfare, to już mi się też nie chciało trochę grać w tę kampanię, więc muszę powiedzieć, że nostalgia tu też jest silna, tak, jeżeli chodzi o nasze oceny starych kodów na pewno. Natomiast Modern Warfare 2 nie zaoferował nic, co mi się spodobało, poza jednym fragmentem. Było jakieś 5 minut może w jednej misji, gdzie był klimacik taki rodem z filmu Sicario, jeżeli widzieliście, jeżeli nie widzieliście, to polecam bardzo. Więc ten krótki fragmencik mi się podobał. A tak poza tym, no nadal te skrypty, które czasem dziwnie się odpalają, nadal czasem nie widzimy wrogów i dostajemy 3 kulki, nagle giniemy, mimo że gramy na normalnym poziomie trudności nawet, a czasem jest za łatwo z kolei i niezbyt ekscytująco i no, tak nagrywam ten materiał, żeby po prostu podzielić się wrażeniami z kampanii w Call of Duty Modern Warfare i to chyba materiał głównie skierowany do tych, którzy myśleli, że może w tym roku mi się spodoba kampania w Call of Duty, no to mówię wam, że raczej wam się nie spodoba. Natomiast jeżeli lubiliście kampanię w poprzednim Modern Warfare na przykład, no to możecie grać w ciemno, naprawdę. Przy czym oczywiście nadal nie polecałbym kupować gry na premierę za 350 zł przed recenzjami ostatecznymi i tak dalej, ale cóż, wiecie jak to jest, więc dajcie znać, może niektórzy z was już mają preorder i już też grają, może już przeszliście kampanię, bo słyszałem na przykład na czacie podczas streamu głosy, że jednej osobie bardzo się podobała ta kampania w tym Call of Duty Modern Warfare 2, nie pomyl z tym poprzednim Call of Duty Modern Warfare 2, więc może No nie powiem, że mnie przekonacie, ale powiecie mi, co wam się właśnie podoba w tych kampaniach Call of Duty, w tym, że jest takich dużo momentów przestoju, gdzie niby coś filmowego się dzieje, ale tak naprawdę my nic nie robimy, tylko siedzimy się gapimy w ekran, mimo że to nie jest cutscenka. Ale cóż, taki urok tej serii. Myślałem, że może jakiś gimmick, może czymś mnie przekonają w tym roku. Niestety nie, to nadal nie jest dla mnie i czekam na kampanię Infinite Warfare 2, jeżeli kiedykolwiek powstanie, to w tę kampanię na pewno zagram, a do tej pory będę się trzymał chyba tylko trybu multiplayer.